Jak niezaplanowane, jest nagrywane.
Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Magdalena Rutkowska i mój kanał Magdalena Rutkowska Odero. I proszę Państwa, dzisiaj taka trochę zmęczona, nie do końca uczesana. Dlaczego <laughs> nie do końca uczesana, nie do końca umalowana, taka roztargniona trochę, ale mam nadzieję, że nie w umyśle, tylko na zewnątrz. Proszę Państwa, dlatego, że tak jak Państwu mówiłam, ja ostatni czas mam taki bardzo, bardzo intensywny. O, już widzę, że dwie osoby są ze mną. Ja jestem teraz na kongresie Life Balance Congress, gdzie spotykam się z wieloma takimi supermówcami, którzy bardzo dużo mówią o rozwoju i duchowym, i bardzo dużo mówią również o diecie, więc bym powiedziała, jestem pod ogromnym wrażeniem. Pozytywną energią będę się z Państwem dzieliła, ale nie w tym momencie, bo w tym momencie chciałabym tylko przeprowadzić zaległą energetykę. I proszę Państwa, jeszcze jedną rzecz. Mam nadzieję, że anioł doszedł w całości, bo dostałam też od pani Grażynki Wilk, to jest ta pani od pięknych aniołów, dostałam anielicę i teraz właśnie moje dziecko rozpakuje tą anielicę i miejmy nadzieję, bo aż się cała trzęsę, czy doleciała w całości, ale zaraz zobaczymy. Natomiast zanim zostanie rozpakowane, zaraz się Państwu, zanim się pochwalę, powiem o tranzytach jutrzejszego dnia. Już widzę pana Patryka, panią Gabrielę, witam serdecznie. Później jeszcze kilka słów Państwu powiem, natomiast mam dom pełen gości, więc pozwolicie Państwo, że nie będę z Państwem dzisiaj długo rozmawiała. Proszę Państwa, jeszcze tak, chciałabym przeprosić wszystkich, którzy do mnie dzwonią, chcą się umawiać, a ja nie odbieram telefonu. Niektórzy się niestety na mnie obrażają, natomiast no, nie jestem w stanie, kiedy mnie nie ma fizycznie w domu, komuś pomóc, więc proszę mieć to na uwadze. Bardziej dostępna będę to chyba trochę w ciągu dnia w poniedziałek. W poniedziałek też o godzinie 20:30, nie wcześniej, będzie przewidziany live. I teraz poproszę, żeby magiczna ręka pokazała. Ojej, jak jestem pod ogromnym wrażeniem, proszę Państwa, to ja, kiedy byłam, znaczy to nie ja, to dostałam od pani Grażyny Wilk przepiękną czarownicę z moich kart Everyday Witch Tarot. Ja zawsze marzyłam o kocie, pani Grażynka pewnie słyszała, że marzyłam o kocie, ale w związku z tym, że mam alergię na kota, to nie mogłam mieć kota. I proszę Państwa, piękna ja, niech to będę ja z kotem i z miotłą, a o miotle jeszcze pewnie będę Państwu mówiła, czarny kot, o którym marzyłam i nawet moje magiczne buty MR w nazwisku. Oddaję panu realizatorowi, mojemu synowi czarownicę, później gdzieś powiesimy w mieszkaniu. Natomiast kochani, przechodzę do energetyki.
I będę dzisiaj mówiła na temat soboty 30 listopada. Ja troszeczkę dzisiaj już rozpoczęłam przed czasem, mówiłam, że około 22, ale już kilka osób jest. Cieszę się, że Państwo w ogóle ze mną jesteście. Natomiast tak, generalnie z numerologii z dnia 30, proszę Państwa, dobra wibracja. Dobra wibracja, dlatego że pamiętamy, że trójka sprzyja rozmowom z ludźmi, spotykaniom, spotkaniom, jakoś niepoprawnie zaczęłam mówić, różnego rodzaju spotkaniom i jest to taka wibracja towarzyska z dopalaczem, że wszystko się będzie działo lepiej, fajniej, tak? Natomiast z całości ósemka, czyli bym powiedziała, no proszę Państwa, też bardzo dobry czas, jeżeli byśmy jutro zarabiali pieniądze, do zarabiania właśnie pieniędzy. Sobota, na szczęście jeszcze pracujący, bo to różnie może być w naszym kraju, nie, więc jeżeli ktoś chce robić jakieś biznesy, podpisywać ważne umowy, rozmawiać, kupować coś, to myślę, że powinno się udać. I ta trójka z 30 z dnia może dawać niebywałe okazje. Aż sama z jednej strony się cieszę, że mam gości, z drugiej strony jestem zmartwiona, że nie poszukam na czarny piątek różnego rodzaju okazji, ale może na Cyber Monday poszukam i na to samo wyjdzie. Proszę Państwa, więc jeżeli chodzi o numerologię, tak jak mówię, 30, szczęście do relacji z ludźmi, dobre relacje z ludźmi, bardzo dużo sympatii, bardzo dużo niespodzianek od losu możemy dostać. No i bym powiedziała pewnie w postaci materialnej, bo ósemka z całości. Natomiast jeżeli chodzi o aspekty, takim ważnym aspektem, proszę Państwa, jest księżyc wychodzący ze znaku Koziorożca, przechodzący do znaku wodnika i na pewno jest to zdecydowanie lepszy aspekt niż księżyc w znaku Koziorożca, więc będziemy bardziej wieczorem, oczywiście mówię o 30 listopada, otwarci na zabawę, bardziej tacy indywidualni i też bym powiedziała no, rozrywkowi. Dobry aspekt. Dobry aspekt jest też o godzinie 7:12 Merkury w sekstylu do Saturna. I tutaj bym powiedziała, jest możliwość, żeby rano wziąć się za różne rzeczy, których wcześniej nie mogliśmy ogarnąć na przykład, tak, że to jak gdyby szybciej nam się, tylko żebyśmy się wdzieli, tak, bo żeby było działanie. Jeżeli będzie działanie rano, to nawet jakby nam się nie chciało, nawet jak będziemy po trudnej nocy, bo zaraz powiem, jaki jest aspekt nocy, to wtedy, proszę Państwa, ten Merkury w sekstylu do Saturna da nam to, że szybko, szybko, tak jak trzeba i na temat. Natomiast taki zły aspekt, znaczy zły, nie zły, bo proszę Państwa, jak będę miała więcej czasu, to będę chciała rozmawiać o dobrych, złych rzeczach i jak wszystko będziemy rozpatrywali w kontekście karty i w ogóle, w ogóle. Natomiast taki trudniejszy aspekt, żeby tutaj nie indukować, że zły aspekt, trudniejszy, jest o 4:56 Księżyc w koniunkcji do Plutona, czyli taka energia, mogą być cięższe sny, ciężcy my, ale mam nadzieję, że tylko przez chwilę i tyle. Proszę Państwa, efemerydy zamykam. I proszę Państwa, tak się zastanawiam, jeszcze dzisiaj wyciągnę dla każdego znaku zodiaku kartę i w bardzo takich krótkich zdaniach patrzę, gdzie ja mam afirmacje, ale pewnie gdzieś odłożone. Przepraszam, że tak się nie rozglądam, ale weszłam tylko do domu i od razu dla Państwa prowadzę energetykę. Jeszcze tylko powiem, że na moim kanale jest już horoskop na grudzień. Bardzo dziękuję za wszystkie miłe słowa. Ta animacja, bo wiele osób mówi, że piękna animacja, jeżeli chodzi o horoskop grudniowy, to była dla mnie ogromna niespodzianka, bo to mój syn montował, już sam montował, więc jak gdyby uważam, że bardzo ładnie zmontował. No i oczywiście jest też ogólna energetyka grudnia. Jeszcze chciałam nagrać czary mary, ale nie wiem jak zdążę. Zobaczymy, jak wyjdzie. Natomiast, proszę Państwa, nie pamiętam, na jakim znaku my kończyliśmy. Nie wiem, czy ja nie wyciągałam ostatnio dla Skorpiona. Chyba dla Skorpiona jako pierwszego wyciągałam. Może zacznę od Strzelca dzisiaj, dobrze? Mam nadzieję, że jakąś tam dobrą kolejność trzymam. Później jeszcze na Państwa zerknę. Czyli teraz ja tasuję karty. Ja tasuję karty i pytamy się strzelec. Strzelec. Co czeka strzelca? To co czeka strzelca, kochani, jutro, czyli w sobotę 30, na co powinien zwrócić uwagę. Karta cesarzowa. Karta cesarzowa, bardzo silna karta. Generalnie, jeżeli oglądają mnie panie urodzone z podznaku strzelca, mogą być jutro wypięknie. Jeżeli by chciały robić jakieś na przykład zabiegi, to mogą robić. Generalnie jutro też mogą być silniejsze, jeżeli chodzi o siebie w rodzinie, w swoim środowisku, jak również silniejsze w rodzinie. No i generalnie cesarzowa wydaje polecenia, tutaj akurat jest ładnie przedstawiona, wydaje polecenia i rządzi, czyli drogie strzelcy, rządźcie. Natomiast dla mężczyzn z podznaku strzelca mogą być sprawy związane z kobietą ważne. Idziemy dalej, koziorożec. Koziorożec, nad czym koziorożec powinien popracować, na co się otworzyć w sobotę 30, na dwójkę denarów. Dwójka denarów to jest karta współpracy, ewentualnie korzyści z dwóch źródeł, albo jakichś ważnych rzeczy na płaszczyźnie zawodowej, finansowej. Być może też warto by było, no bo jutro dzień wolny, Zaprosić kogoś na kolację, z kimś się umówić, a może przy tym jakieś się wyklują rzeczy zawodowo-finansowe. Super. I proszę Państwa, idziemy dalej. Wodnik teraz, wodnik i 30 listopada, na co powinniśmy zwrócić uwagę. Proszę Państwa, u wodników ósemka mieczy. Ósemka mieczy to jest tak no, bardzo dramatycznie przedstawiona, ona wcale nie musi być taka bardzo dramatyczna, aczkolwiek ta karta jak gdyby ostrzega, bo tak to potraktuję, nie będziemy indukować złych rzeczy, ostrzega przed tym, żeby nie wchodzić zbytnio w emocje, nie rozdzierać ran, wyjść, tak jak jest w jednej stali Ciro Marchetti, wyjść z bańki mydlanej, która nas blokuje. Zrobić po prostu tak, jak przy ósemce buław i dobrze spędzić dzień, czyli żeby to nie działało. Później, proszę Państwa, mamy ryby i ryby i 30 listopada, ryby i 30 listopada, karta pracy, ósemka denarów, karta pracy, więc drogie ryby, nie wiem, czy zamierzacie jutro pracować, nawet w domu. Praca to może być również to, że zrobicie porządek, ewentualnie praca może być nad sobą. Natomiast ta karta jest z żywiołu materii, raczej bym powiedziała, że dobrze by było wykonać jakąś pracę, która jest związana z materią, z której coś wynika, tak? Bardzo ładna karta, bardzo dobra karta, ona też jest dobra do zarabiania pieniędzy, ale tak jakby w tym, w czym się dobrze czujemy, w tym, w czym jesteśmy no, prawdziwymi rzemieślnikami, czeladnikami. Dobrze, idziemy dalej teraz, zaraz, zaraz, bo sobie kreski stawiam, tak, był strzelec, koziorożec, wodnik, ryby i teraz baran, baran. Co barany powinny, nad czym się skoncentrować 30 listopada? Na miłości, na miłości, karta kochankowie dla baranów, czyli miłość, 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 miłość fizyczna, miłość platoniczna, albo rozstaj dróg, czyli miły spacer. I dobra też do spraw finansowych, jeżeli byśmy w innym aspekcie spojrzeli, szczególnie do spraw finansowych z drogi. Dobrze, teraz mamy byka. Momencik, bo coś źle położyłam, przepraszam. Tak, byk. I byka wyciągam. Bardzo ładna karta, dziesiątka denarów. To jest karta generalnie domu i można powiedzieć dla Was, drogie byki, bardzo dobry czas, żeby pobyć z rodziną w domu, żeby się poprzytulać, zająć się tym wszystkim, co powinniście robić razem. Może nawet planować, tak jak to pięknie jest, Boże Narodzenie.
Czyli tak radośnie, nie śpiesząc się, wszystko tak, jak należy. I zobaczymy teraz bliźnięta, bliźnięta i 30 listopada, bliźnięta i 30 listopada, bliźnięta będą się czymś denerwowały i nie wszystko będzie po ich myśli. Piątka mieczy, pyrrusowe zwycięstwo, czyli osiągnąłem to, co chciałem, albo w wielkiej nerwowości, albo sukces mnie nie cieszy, albo jeszcze można powiedzieć wielkim kosztem. Idziemy dalej, teraz został jeszcze nam rak, nad czym raki powinny się skoncentrować 30 listopada, królowa buław. To jest pokazana nie tylko jako piękna, którą wszyscy podziwiają, ale jeszcze artystyczna. Czyli wy, drogie raki, jutro będziecie miały uroku osobistego bardzo dużo i wykorzystajcie to nie tylko się do siebie uśmiechając, ale również w aspekcie fizycznym, seksualnym. Natomiast dla mężczyzn po znaku raka, na przykład kobiety mogą być ważne. Idziemy dalej, przechodzę teraz do lwa i 30 listopada. Lew i 30 listopada, nad czym lwy powinny popracować. Nad niczym nie muszą popracować. Lwy w sobotę 30 listopada mają kartę Słońce, karta sukcesu, najlepsza karta w tarocie, o ile jej energię wykorzystacie. O ile jej energię wykorzystacie, tak? Pod jakim względem? Słońce daje nam szczęście, sukces, ale jeżeli nie wykażemy działania, no to niekoniecznie można powiedzieć, będziemy mogli ją do końca wykorzystać, więc działajmy, działajmy, miejmy cele, długie, krótkie, ale działajmy. No i proszę Państwa, panna na 30 listopada, karta gwiazda. Karta gwiazda, czyli nadzieja, czyli panny mogą mieć dzisiaj, znaczy 30 listopada na coś nadzieję, powinny mieć nadzieję, również coś dobrego może się wydarzyć i niespodziewanego w ich życiu. Bardzo dobra karta do zadbania o siebie i fizycznie, i również wewnętrznie, jak również poprzez dobre odżywianie. Będziecie piękne, mądre, drogie panny i mające więcej uroku osobistego niż zazwyczaj. Idziemy dalej. Waga. Waga, waga. Jedna waga właśnie mi, nawet dwie wagi za ścianą gadają, ale już wyciągam dla wag, teraz nie oglądają, później obejrzą. Co wagi czeka, co wagi czeka 30 listopada? Król mieczy, król mieczy. Czyli wagi mogą żyć, no może przyjmując to złe słowo, myśląc o jakimś mężczyźnie, ewentualnie myśląc o jakichś sprawach urzędowych, sądowych, różnego rodzaju zapisach albo dokumentach, w których na przykład miałyby zrobić porządek. Trudne sprawy niech jutro wagi załatwiają z mężczyznami. I proszę Państwa, jeszcze Skorpion. Skorpion na 30 listopada, nad czym skorpiony powinny popracować? Wieża, nad transformacją, robieniem porządku w swoim życiu, albo wewnętrznie, albo zewnętrznie, czyli może trzeba zmienić fryzurę, może trzeba coś wyrzucić, żeby zrobić miejsce na coś nowego. Więc ja bym powiedziała, transformacja może być wewnętrzna, zewnętrzna, albo żeby zmiana, żeby wreszcie pozytywnie myśleć. Proszę Państwa, afirmacje gdzieś mam na końcu stołu, więc nie będę wstawała. Tutaj między innymi mam pudełko, w którym przyszedł anioł. Panią Grażynę widzę na czacie, ale zaraz, zaraz poczytam, kto jest po kolei. Natomiast zamiast, proszę Państwa, afirmacji, dzisiaj opiekuńcze karty, dobrze? I 30 listopada z jaką kartą powinniśmy popracować, z jaką kartą, co w sobie wyrabiać, co w sobie wyrabiać. Prawdę. Jutro trzeba być, kochani, prawdziwymi. Mów prawdę. Uczciwość jest przepustką do prawdziwego życia. Prawda. Bądźmy uczciwi. Na uczciwość, na otwartość, na bycie sobą. Jutro wiele rzeczy będziemy załatwiali. I myślę, że to jest jak najbardziej dobre, jak najwspanialsze. I proszę Państwa, to jest koniec oficjalnej części. Ja teraz się tylko przywitam z osobami, zobaczę, co Państwo napisaliście. Nie będę przedłużała, bo tak jak mówię, wybaczcie mi Państwo, mam dom pełen gości. Wysłałam ich za ścianę, żeby mi nie przeszkadzali, ja i tak słyszę, jak głośno gadają. I tylko się przywitam. Pan Patryk, pozdrawiam. O, przepraszam bardzo, pan Patryk ma urodziny. A ja miałam pamiętać, pamiętać, ale zapomniałam. Panie Patryku, pozwolicie Państwo, że wyciągnę dla pana Patryka, nie mam teraz przy sobie innych kart, więc wezmę to opiekuńcze anielskie. Dla pana Patryka w ten bardzo ważny dzień wyciągnę kartę z przesłaniem na nowy rok. Nowy rok liczony od urodzin, w astrologii byśmy powiedzieli na nowy rok solarny, tak? I proszę Państwa, pan Patryk, o którym myślę, z czym, z jaką energią powinien pracować przez najbliższy rok. Energia świadomości, panie Patryku, przepraszam, panie Patryku kochany, umacniaj świadomość chwili obecnej. Sens życia, który poszukuje, tkwi w teraźniejszości. Czyli ja bym powiedziała, panie Patryku, inaczej mówiąc, nie myśl o przyszłości, niekoniecznie nakręcaj się na przyszłość, różne zmiany, pozytywne zmiany, sukces miej tu i teraz. Wykorzystuj cuda, które się dzieją codziennie w twoim życiu i doceniaj to, co masz. Bądź świadomy i bądź uważny. Panie Patryku, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Panią Gabrielę witam, panią Urszulkę, panią Aleksję, panią Katarzynę, panią Marię.
Panią Annę, pani Gabriela, przecudny, to było o aniele, bo ja czat teraz czytam z opóźnieniem, tak jak powiedziałam, już oficjalna część się skończyła, jak ktoś nie chce słuchać gadania, to może wyjść i się nie obrażę. Pani Marzena, witam i pozdrawiam, pani Wioleta, dobry wieczór, pan Robert, witam pani Magdaleno, od aniołków ma pani niezwykłe mocy. Dziękuję bardzo, staram się pracować nad sobą cały czas, aczkolwiek jestem tylko człowiekiem i też nie jestem w stanie wszystkim pomóc, nieraz po prostu nie bardzo wyrabiam się czasowo, więc też mi miejcie Państwo to na uwadze i na przykład wiele osób do mnie teraz dzwoniło, żebym właśnie czy w sobotę, w niedzielę im pomogła, natomiast ja tak naprawdę jestem od godziny 7 rano, wychodzę z domu, jak nawet nie wcześniej, a wracam przed live'em, więc proszę mi jak gdyby wybaczyć i się na mnie nie gniewać. No, staram się naprawdę być dla Państwa, codziennie poświęcam swój czas, zresztą mi to sprawia radość, bo inaczej bym tego nie robiła, ale tak jak mówię, proszę również być wyrozumiałym dla mnie, że nie jestem w stanie być na każde zawołanie. Nieraz wróżki czy wróżbici mają swoich asystentów, ja nie mam, bo jednak mimo wszystko cenię kontakt z Państwem, tak? Natomiast proszę mi wybaczyć, że nie zawsze nie mogę wszystkiego rzucić i Państwu na przykład w tym momencie powróżyć. Proszę Państwa, pani Maria Grażyna, witam ciepło, pani Beata, witam, pani Aleksja, pozdrowienia dla syna, on gości zabawia teraz w innym pomieszczeniu. Pani Zdzisława, witam i wygląda na to, że muszę się żegnać. Pozdrawiamy Panią, Pani Grażyno, dobry wieczór. Pani Barbara, Witaśki, Pani Magdo, Witaśki, jeszcze tak nie słyszałam tego sformułowania. Moment, moment, bo mi się przewinęło. Pani Hania, dobry wieczór. Pan Marek Jeleń, ale to już wiemy, że pani Barbara z jego konta, pozdrawiam. Pani Grażyna, miłość wszędzie dla każdego i samych siebie da się zrobić. Bardzo dziękuję. Pani Grażyna, Pani Grażynko, pokazywałam, nie wiem, czy Pani jest z nami od początku. Anioł doszedł cały, jest przepiękny. Zaraz będę jeszcze gościom swoim pokazywała, ale oni tak z zawinkla też widzieli i też im się podoba. Dziękuję bardzo z całego serca, niesamowita niespodzianka. Pani Jadwiga trochę spóźniona, pozdrawia wszystkich, a szczególnie naszą kochaną szefową. Dziękuję, dziękuję. Dobrze, że nie bufetowa z zalady, ale też bufetowa to też jak psycholog, jak wróżka. Pani Małgorzata, hejka, hejka, pani mąż uratował mnie swoją komórką, córka skomentowała, mamo, jesteś uzależniona. Pani Barbaro, jest mi bardzo miło, że jest pani uzależniona Od filmików, aczkolwiek powiem tak, z filmików brać same dobre rzeczy i też kierować się własną intuicją, czy wróżka, czy jakiś guru, czy ktokolwiek. Proszę Państwa, oczywiście słuchajcie, bierzcie to do siebie, natomiast też zawsze pomyślcie, zawsze wewnętrznie poczujcie, czy to jest rzeczywiście zgodne z Wami. Jeżeli zgodne z Wami, to wtedy bierzcie to, tak? Czyli bierzcie same dobre rzeczy. Pani Ela, witam bardzo gorącą naszą kochaną Panią Magdalenę. Dziękuję bardzo. Pani Dorota, dobry wieczór. Pani Maria, Pani Grażyna, nie słyszę, jak te dwie wagi rozmawiają. Rozmawiają, rozmawiają, chyba usłyszały, jak ja powiedziałam, że gadają, gadają. Milutkiego wieczoru Pani Hania życzyła, Pani Maria, jestem super, Panią Anię z Holandii witam, Gita, chyba nie przekręciłam, dobry wieczór. Pan Patryk, dziękuję za kartę, idealnie pasuje do obecnej sytuacji w moim życiu, super. Pani Maria, ja mogę kartę. Pani Mario, jeżeli ma Pani urodziny, to ja wyciągnę dla Pani kartę. Jeżeli nie ma Pani urodzin, to wybaczy Pani, ale nie. Pani Maria, wszystkiego najlepszego dla Pana Patryka i wszyscy życzą Panu wszystkiego najlepszego. Pani Zdzisława, miłego czasu z gośćmi i takiej energii jak na wizji życzę. Dziękuję, to ja mam cały czas prawie jakbym na haju była, chyba że jestem zmęczona, bo ja dużo bym musiała mówić, ale już dzisiaj nie mogę dużo mówić. A na haju nie jestem. Na haju chyba, że hajem możemy nazwać medytację, to wtedy na takim haju też. Miłego biesiadowania z przyjaciółmi, dziękuję. Pani Ela już tutaj donosi Pani Grażynce, że pięknie, pięknie wygląda anioł. Pozdrowienia od Pani Marzeny. Proszę Państwa, wybaczcie mi, że dzisiaj nie będę długo gadała, jutro pewnie też nie będę gadała, bo właśnie gości mam przez te 3 dni do godziny w zasadzie albo poniedziałku rana, albo do bardzo późnych niedzielnych, bo jesteśmy przez 3 dni właśnie na tym kongresie, więc jutro też przeprowadzę live, energetykę z live'em, pewnie też gdzieś koło godziny 22, wtedy, kiedy wrócę z kongresu. Więc proszę Państwa, dziękuję, że byliście, życzę radosnego wieczoru, no i bawcie się dobrze Andrzejkowo, aczkolwiek ja muszę powiedzieć, pierwszy raz od wielu lat nie pracuję w Andrzejki, bo zawsze pracowałam, w tym roku z premedytacją ominęłam, bo wiedziałam, że będę na kongresie. Kochani, wszystkiego dobrego, niech to, co najlepsze zadzieje się dzisiaj w waszym życiu i nie tylko dzisiaj. Pozdrawiam, pa!